Dzień dobry, z tej strony znowu ja Plastus, witam was bardzo serdecznie na kanale plastus kropka pl. W dzisiejszym odcinku na kanale plastus kropka pl dalej sobie gramy gierki dziesięciominutowe i zobaczymy, co nasz przeciwnik zrobi. Robimy tak zwaną obronę y, skandynawską. Nasz przeciwnik nie, nie w ogóle nie rozumiem, czemu ludzie w ten sposób sobie tak często osłaniają króla na samym początku. Teraz ja, ja bym mógł iść tak naprawdę tutaj i już bym denerwował tego ziomeczka. Chociaż mi się wydaje, że to jest po prostu lepszy ruch. W sensie widziałem dużo razy, jak ludzie grają coś takiego i tutaj nie, nie, nie widziałem za dużo razy, żeby ktoś tutaj chodził. Hmm. Siup. No jak tutaj chłop tutaj pójdzie, to, to mogę iść tutaj akurat. Siup. Tym mu się nie opłaca, bo by stracił wieżę, to tym mu też się tak, nie wiem, czy się opłaca, byśmy tutaj sobie tutaj sobie robimy po prostu wymiankę, ale ja też tutaj pioneczkę zdobywam dzięki temu. Nad czym ten chłop tak długo teraz myśli? Mama mu weszła do, do pokoju, czy co? Może powinienem go zgłosić za takie zachowanie. Report. Stalling. Stalling to było, że ten, że yy, że po prostu nic nie robi, że przedłuża grę. Disconnected, aha. O! Skonektował się z powrotem, skąd on był? To jest Egipt? Tak, to jest Egipt. Chłop jest z Egiptu. Czy w Egipcie jest aż taki słaby internet? Nie wiedziałem o tym. Ale rozumiem akurat, ja, ja też mam czasami problemy z internetem. Więc to nie jest akurat jego, jego wina. O ma, tylko tutaj mogę iść, żeby nie stracić gońca. Okej. Ziomeczek chce mnie tutaj atakować. Chce mi widełki zrobić. Gamon jeden. Chłop, chłop sobie próbuje zrobić podwójne widełki, co jest? Ale ja, ja mogę <laughs> się zroszadować po prostu. Więc to mu za bardzo nic, nic nie dało. I teraz musi albo bronić swo swojego tego, swojego skoczka, albo uciekać. Albo mnie szachować też, ale nie wiem, czy, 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 czy to mu cokolwiek dało tak naprawdę. W sensie tylko zbił mi pionkę, ale, ale teraz w sumie nie wiem, co ja bym na jego miejscu zrobił, bo jeśli odejdzie gdziekolwiek tym skoczkiem, to ja mu zbijam tego skoczka. Jeśli tym skoczkiem gdziekolwiek odejdzie, a, albo go sobie obroni, to tego skoczka mu zdobywam. Więc teraz chłop poświęcił skoczka za pionka.
I do tego jeszcze poświęcił sobie gońca? Czy ja tutaj... Nie, nie, ja, ja miałem przecież tego. I co ja zrobiłem? Ej! Nie wiem, czy ten chłop... Ej, dobry ruch zrobił ten chłop. Ja w ogóle nie, nie pomyślałem o tym, że ten chłop może aż taki potężny ruch zrobić, bo on tutaj ruszył y, gońcem tylko i wyłącznie po to, żebym ja ruszył tym, tym pionkiem, żeby, żeby mógł... Gdzie on był? Że zapomniałem, że, że gdzie on był? Żeby mógł iść tutaj, żeby mi widełki zrobić. Dobry jest ten chłop. Teraz, kurczę, mam problem mały. <clears throat> Moje figury też nie wyglądają zbyt, in-, zbyt dobrze. I teraz mam taki problem, że mam gońca za wieżę jego. Dobra, przepłoszymy sobie jego tego i tutaj próbujemy go zaatakować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale chłop się pewnie obroni, bo mi się... Dobry ten chłop wydaje. Jeśli te... Aj, dokładnie w tym momencie chciałem powiedzieć, że on pójdzie tutaj, żeby sobie tego pionka bronić. Masakra. No ale jak teraz tutaj mu atakuje, to on teraz nie może tego pionka obronić, prawda? Czy może? W sensie, by mógł iść tutaj, ale to trochę brzydko wygląda, więc nie wiem, czy, czy chłopak to zrobi. No co jest? Jeśli teraz ja mogę... Jeśli pójdę tutaj, to gdzie ten chłopak może iść? Tutaj! Nie zauważyłem. Co on w tym momencie zrobił? Co on chłop w tym momencie zrobił? Nie rozumiem. Okej. Okay. Teraz chłop jedynie jak to może się tutaj zasłonić, mi się wydaje. Okej. Przyciągamy jego króla do mojego króla. I on, w sensie on mi nie może teraz zbić ani tego, ani tego, bo oni, oni, oni się tutaj bronią nawzajem. To idziemy sobie gdzieś tutaj tym, siub, siubudubu, coś, coś takiego zrobimy. Więc teraz chłop ma, może się po prostu cofnąć. I pewnie to zrobi też. Nie, co ja teraz zauważyłem, nie głupi jestem. Nie zauważył tego. By mógł iść tutaj i bym wieżę po prostu stracił. O kurde. Ale dobrze, że tego nie zauważył. Masakra to, to by przecież była.
No okej, wymieńmy sobie te, te pionki. Tutaj też trochę głupio zrobiłem. Mogłem po prostu poczekać, aż chłop mi to zbije i ja bym też mu to zbił. Ja się w sumie spodziewałem. No a teraz mogę iść tutaj. Bo ja chciałem być, być chciałem tutaj królem, żeby tym pionkiem go zaatakować. Okej. Gdzie ziomeczek teraz pójdzie? Tutaj sobie pójdzie, okej. To możemy go dalej atakować, dalej możemy go szachować. Wieżę podstawił, jest! Wieżę podstawił! O kurde! Wygrywamy to, widzowie, chyba. Chłop wieży... Chłop sobie wieżę podstawił. Wcześniej zrobił bardzo dobry ruch i, i myślałem, że, że przez to ja przegram, bo nie zau-, bo po prostu widzowie, to nie jest tak, że ja tamtego ruchu nie zauważyłem, bo go nie zauważyłem, ale, ale to nieważne. Po prostu się nie spodziewałem, że chłop na moim, na moim poziomie zobaczy taki dobry ruch. Tylko i wyłącznie dla, dlatego tak, tak, jak to powiedzieć, tak, tak, jak ja grałem, tak głupio po prostu, no po prostu głupio grałem. Siłą zbijamy pioneczka. No i teraz powolutku wygrywamy, tylko teraz, żeby, ża-, żeby żadnego głupiego błędu nie zrobić i żeby pata nie zrobić. To jest chyba jeszcze ważniejsze. Tylko próbujemy pioneczkę zbijać, ale ja mu nie dam pioneczkę zbijać. Nie wiem, czy, czy to by mu cokolwiek dało, gdyby mi zbił tego pioneczka. Hmm. Okej, tak mogę zrobić, bo mi nie może zbić tego pionka przez wieżę. Teraz powoli będziemy z nim iść do góry. Jedynym moim problemem teraz jest jego wieża. A w ten sposób nie stracę pionka, a jak coś, to chłop m-, może się wymienić, skoczek za wieżę. Dla mnie to bardzo fajna propozycja.
Okej. Nie wiem, co teraz powinienem w sumie zrobić. Wejść tutaj, tutaj. Chłop nie może tego zbić przez mojego pionka. I będzie musiał gdzieś odejść wieżą. No, bym mógł iść tutaj. Taką wymiankę tutaj tych, tych pioneczków. Wymiankę bym mógł zrobić. No okej. Teraz ten pionek nie, nadal nie zostanie zbity, bo teraz jest broniony przez tego. Mm. Ej, widzowie, teraz jakbym zrobił tak, to po prostu chłop by musiał się wymienić ze mną. Siup. I teraz ja powinienem to zbić tym i po prostu do góry idę i robię he hetmanka. Siup. Siup. I teraz chłop nie ma nic do gadania, tylko po prostu daje mi zrobić sobie hetmanka i albo rezygnuję, albo ja go matuję. Szachmatuję. Jak zwał, tak zwał. Mam więcej pionków. Chłop mi nic nie zrobi. Siup. Szop. Szop. Siup chciałem powiedzieć, nie szop. To nie jest pad widzowie, bo chłop ma jeszcze tego pionka. No i to już jest mat.